Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zapraszam Was na dzisiejszy epizod, który zanosi się będzie przepełniony wydarzeniami, bo od samego rana dużo się dzieje. Ale nie uprzedzajmy faktów, zapraszam Was bardzo serdecznie, miłego oglądania. Wezwaliśmy gościa od gazu, od firmy, z której kupujemy gaz, bo przecieka butla. Jak się ją zamknie, to jest tss, leci wyraźnie gaz. To nie, to przyjechał i mówi, że nie, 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 to nie butla, to nie butla, to najpierw mówi, to tutaj, to jest zepsute, to jest zepsute. Mówię mu, stary, nie, bo jest odcięte i leci z butli. Nie, nie, to nie to, to tu, tu jest zepsute, to jest zepsute. Nie, butla. I on nie chciał słuchać tej butli, nie chciał nawet posłuchać, a to tss, tak leci z tej butli. W końcu wziąłem, podniosłem tą butlę, przyłożyłem mu do ucha. A, okej. No i wziął ją, teraz zabrał. Śniadaniowe odstępstwo od bezglutenowego jedzenia, a właściwie nisko węglowodanowego, nie glutenowego, węglowodanowego i troszeczkę zjem pieczywa. Dawno nie jadłem, więc taka kanapa mi się należy. Tradycyjna sytuacja, Juny wybiega, zatrzymuje pana, a ja muszę przyjść, Louis, Louis, zapłacić. Tak? Proszę bardzo. Nie. Juny zapłaci, dobrze.
<laughs>
Czyli takampao, takampao, czyli sok z trzciny cukrowej. Mama się ucieszy.
Money, yeah. Thank you.
<laughs>
<laughs> Money.
A tam zobaczcie. Do pracy z dziećmi.
Thank you.
Jak nie ma gdzie zostawić. Hej.
Yeah.
<laughs> Juny.
Thank you.
Okun?
Bye.
Co mówimy? Okun? Juny. Okun?
អត់ អរគុណ ច្រើន។
Okun cieran. Kun. No i mamy sok z trzciny na śniadanie.
ពេលល្ងាចរៀនពេលល្ងាច2ម៉ោងដែរចង់និយាយថាខ្មែរមួយតីពេលព្រឹក2ម៉ោងអង់គ្លេសមួយតីពេលល្ងាច2ម៉ោង ប៉ុន្តែ គាត់មើល free ឲ្យ បានគាត់លើថាដោយសារម៉ែឪរវល់ចឹងគាត់អត់បានគិតថ្លៃមើល ទេ គាត់ថាម៉ែឪ
Mami, she brings you something. Money to dla taty, tu proszę. Money <laughs> dla mamy. Kurde. Nie, straciłem hajs jeszcze. Och. Kolejna przeprowadzka baru. Muszę go rozkręcić. I ląduje on u klienta, także znowu znoszenie tego wszystkiego na dół. Dobrze, że nie będę musiał tego po raz kolejny skręcać, bo już bym się załamał. No i już rozkręcanie mam za sobą.
Teraz najgorsze znieść ten blat, tą front właściwie baru, bo jest największy, najcięższy. A w międzyczasie jeszcze zbiegałem na dół, zaraz mają po to przyjść ludzie, więc się spieszyłem, a jeszcze byłem w międzyczasie na dole. Przyjechała taka rodzinka chińska, kupili jedną maszynę do lodów, także już ją mam z głowy, muszę drugą wystawić i naprawić. Po maszynę jutro przyjadą, płacili już depozyt, także jest spoko. Dobry dzień, dobry dzień. A zaraz jedziemy na spotkanie z firmą organizującą połowy ryb na Mekongu. Uporaliśmy się już z tym bajzlem tutaj, który był od rana, rozgardiaszem. I jedziemy na spotkanie z... No właśnie, najpierw po drodze zajedziemy na chwileczkę przywitać się z Polo Przywarskim, który jest w tej chwili u dziewczyn i z Adamem. I stamtąd pojedziemy na spotkanie z człowiekiem od wypraw wędkarskich. Jednak zmiana planów. Polo pojechał teraz do hotelu, więc spotkam się z nimi po spotkaniu z człowiekiem od wypraw wędkarskich. I dobrze, bo będzie na spokojnie.
Baling, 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 badu. I love you.
<laughs>
Baling, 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 badu. I love you.
I love you. Tutaj mijamy night market za dnia, na którym ostatnio żeśmy byli. A tutaj próbuje się przecisnąć pan pod prąd. Z jednej, z drugiej. Próbuje robić co może, żeby się przebić. Tutaj jest restauracja, w której jesteśmy umówieni na spotkanie z panem od połowów ryb. Titanic. To wprawdzie jest zupełnie inna restauracja chyba, ale dokładnie w tym miejscu albo obok będzie nasza, zaraz przyjdziemy, ale chciałem wam od razu pokazać, jak fajnie urządzona jest. Zdej. Wow. Tam jakieś węże. Wow. Nieźle. Fajna miejscówka nad samą wodą. Śliczny bar. Wszystko pięknie. Junku. So baby, this is the place?
One man, right?
Tam są łodzie i okazuje się, że właściciel tej restauracji ma również firmę, która ma te wycieczki. On jest właścicielem tych łodzi również gigantycznych, którymi organizuje się wycieczki po Mekongu. Także dość gruba, gruba akcja. Myślałem, że to jakaś mniejsza firmka będzie. Ale to już skoro jestem tutaj, to wam pokażę jeszcze, jak wygląda ta restauracja, zanim pójdziemy na spotkanie. Tu jest bar w takim oldschoolowym stylu. Kolejna fontanna. Yes, we go in there.
Tuesday, hello. No taki przyzwoity w miarę wybór alkoholi. To taki typowy bar, koktajl bar. No i restauracja, jak widzicie, o, tu obrusy, a tu tak troszkę bardziej lightowo kafe. Where is the...
Can you call to him?
Duża ta restauracja jest. No. Kilkaset osób może usiąść. Tutaj jeszcze jest część w środku. Z miejscem, ze sceną, muzyka na żywo. Taka bardziej klubowa. Zobaczmy, co dalej. Kolejna salka VIP-owska zamknięta. Można zorganizować jakąś imprezę sobie w mniejszym gronie. Dużo zieleni, dużo posągów różnego rodzaju. Aha, to w ogóle stylizowane jest na dziób statku. Stąd Titanic. Rozumiem. No dobrze, to już wszystko jasne, jeśli chodzi o to. Tutaj też był restaurant Titanic. To mamy dowód. Tu jakiś bar na zewnątrz, ale pewnie nieużywany już od dawna. Posągi. Tam jest zejście na takie molo, właściwie ciężko powiedzieć, przystań, gdzie cumują te duże łodzie, którymi można sobie popływać po Mekongu i pooglądać. Tam jest jeszcze jeden poziom, gdzie sobie ludzie siedzą już bezpośrednio przy wodzie. Super, Tharong sobie usiadła, a my czekamy teraz na kontakt od człowieka. Tutaj jedna z takich wycieczkowych łodzi właśnie wraca, będzie cumowała. Można na tym niezłe imprezy by skręcać. No i sporo ich jest. Teraz pewnie biedują, bo jednak turystów prawie że nie ma. Ale za czasów świetności to śmigały równo.
ចុះបង ទូចេះចេះគាត់
No i właśnie skończyliśmy spotkanie. Bardzo owocne i bardzo merytoryczne. I myślę, że z tego coś będzie. Widać, że po pierwsze to był menadżer tej firmy, nie właściciel. Bardzo jakby zapaleniec, to widać, że zapaleniec wędkarstwa, bardzo duża wiedza na temat tu miejscowych ryb, gatunków. Jak zaczął to mi opowiadać, mówię, no nie, no nie w tą stronę idziemy, to przyjdzie czas na to, <laughs> przyjdzie czas na te konkrety. Na razie potrzebowałem innych informacji. No i żeśmy pogadali, bardzo fajnie to wszystko wyszło. Jesteśmy na bardzo dobrej drodze do tego, żeby zrobić mega fajną rzecz dla wędkarzy. Mega fajną dla wędkarzy, mega fajną również dla osób, które chcą połowić, ale jednocześnie z przymrużeniem oka, w sensie, że zabawa jest istotniejsza, dobra zabawa istotniejsza niż złapanie ryby, to taka opcja też się tutaj kreuje. No dobra, to my teraz stąd idziemy chyba na spotkanie, zobaczymy zresztą. Jedziemy teraz na 172, ale tu chciałem wam pokazać, to jest takie drzewo, które się nazywa trikolor. I ono z jednego drzewa potrafi mieć trzy kolory. Tutaj są akurat dwa, ale potrafi mieć jeszcze trzeci kolor. Fajna sprawa. I to strasznie długie, duże urosło, bo normalnie jest, znaczy widywałem mniejsze, a to jest wielkie. No ale dobra, jedziemy.
Bye bye fish.
Bye bye, fish.
Judy się pożegnała z rybkami, pożegnała się z restauracją i jedziemy na razie. <laughs> O, jeszcze zachwyt.
It's an elephant single.
Elefant to słoń.
Oh no, it's funny, Johnny.
A tu autobus miejski. Jesteśmy już na 172. I zaraz gdzieś tutaj jest lokal dziewczyn, będziemy się zatrzymywali. It's okay, Bon. It's okay, it's over there, but... My jesteśmy już u Wing. Jest Bobo. Cześć, Bobo. <laughs> Jest. O, srejnie, hello! Zaraz posadzę na chwilę dziewczyny, niech sobie siadają. Maybe sit, order something, I will go outside and look around. No, to zostawiam dziewczyny i idę sobie popatrzeć dookoła. Bardzo dawno nie byłem tutaj za dnia. Zobaczmy zatem, jak wygląda ulica teraz. Powolutku zaczynają się pojawiać turyści, backpackersi, czyli tak jak było za starych, dawnych czasów. Są oczywiście stali bywalcy, których jeszcze pamiętam z czasów Polonii, a ta w coraz większym remoncie widzę. Tutaj wyjście pracownicze z Hayata, czy Hayatu, nie wiem. No i jest jeszcze jeden rzut oka na żółte drzwi Polonii. Nie mógłbym przyjechać na 172 i tego nie sfilmować. Są drzwi Polonii. Przyszedłem do pani od soków, a pani od soków nie ma. No i jak? Jak tu zamienić słowo z kimś, jak nikogo nie ma? Tutaj jest Chinka. Wreszcie coś wstawiła, jakieś meble. Już lepiej to wygląda niż wcześniej. No i co? No i mamy nasze skrzyżowanie. Tutaj teraz zrobili na rogu ATM-y. Fantastycznie. Zmienia się ulica na bardziej elegancką. Nasz Circle K obok Polonii zlikwidowany. Nic tu jeszcze nie powstało po nim. Cały czas resztki jakichś reklam i nie ma nawet sklepiku. Dobrze, że jest Navy. Chociaż tam głównie alkohol. Adam, szczęśliwy.
No, thank you.
Adam, pokaż taką prawdziwą twarz, zobacz. Przyszła butelka i pokaż, jak na nią reagujesz, no. No jak? Oj, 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 możesz ją przytulić, jak chcesz.
Marcin, ja cię teraz załatwię.
Przepraszam, bo moi widzowie zapewne w większości kojarzą Piotr Polo Przywarski, przyleciał do Kambodży i...
Masz włosa na kamerze. Albo nie.
To nie włos, to szybka pękła, muszę teraz ją wymienić. Polo od razu, ja nie piję, a Adam będzie swoje tutaj gierki. Proszę bardzo, Adam, bo chciałeś coś powiedzieć.
Ja nic nie chciałem powiedzieć.
Dobrze. A dlaczego ta butelka jest tutaj? Co tu w ogóle się dzieje?
Ja bym kokonatem się ten...
<laughs> Wzmocnił.
No, trzeba kokosy zabrać.
Ja nie wiem, dokąd to nas zaprowadzi dzisiaj, ale mam nadzieję, że do światła. Czunku, Juny ma kurczaczka, frytki i cukierki dookoła. Co jest teraz? Cukierka czy kurczaczka? A Tharong na telefonie. I siedzą dziewczyny w środku same, biedne, a my na zewnątrz. Adam poszedł w mocne uderzenie. Nie wiem jeszcze, czy wsiądę do tego pociągu, czy nie. Na razie są dziewczyny, więc grzecznie. Tharong odebrała telefon, wyszła do mnie, mówi, muszę wracać do domu, więc nie wiem jeszcze, co się stało. Juny, a ty się przywitałaś z Piotrem? Juny, Juny, chodź tutaj. Jak cię tata wychował? Ono tutaj, powiedz cześć. Trochę nieśmiała.
You can stay here.
What happened?
I have to go back because they come to take the icecreammachine.
Already? No, jak mus to mus. Nie złapałem jej, nie złapałem. Pojechała. Tharong pojechała z Juny. Czy to jest jakiś znak? Adam, mam do ciebie pytanie. Czy możesz rozpatrywać to w kategorii, że tak miało się wydarzyć?
Mnie to rybka, ale ty się widzę cieszysz.
<laughs> I wszyscy wiedzą.
Ja nic nie mówię.
<laughs>
Ja tu przyjechałem na kole zero.
Dobrze, to kończymy nagrywanie, kończymy.
Mój to po $5 korkowego, nie?
Sąsiadka z kanapek. Tym razem była bez maseczki. Jest nasz przyjaciel od zegarków. Dzisiaj jest Rolex grany. <laughs> Ale jest nasz chłop, z którym piliśmy ostatnio.
The hand is gonna fall off. It's gonna fall off 20 minutes after you buy.
I know, I know, I know, I know.
<laughs>
From Guangzhou.
Jest. Także zegarka nie kupimy, ale...
Breitling.
Breitling, kurwa, moja ulubiona marka, no.
You got Breitling? Yeah.
Moja ulubiona marka, my favorite brand. Dziewczyny siedzą przy barze i za barem. Adam z nimi prowadzi rozmowy. Generalnie dziewczyny, no mają dobrą zabawę, tak. Nie powiem wam, o czym rozmawiamy, ale <laughs> jest beka, jest beka.
No powiedz, powiedz. Co nie powiesz? Powiedz.
Nic nie powiem.
Powiedz, bo ja powiem. Bo powiem.
Wszystkie panie pragną dobrych ludzi obok siebie.
Bo powiem.
I mogą ich dostać.
Podążam za Adamem, który na chwilę przystanął, bo idziemy po Pola.
Ale nie możesz nagrywać. Możesz... Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj.
No nie wiemy, czy pójdzie z nami.
Nie, nagrywaj, nagrywaj, ja ci proszę pokażę.
Nie wiem, czy on pojedzie z nami, ale zobaczymy.
Nagrywaj, pojedzie. Mówię, że pojedzie.
Pojedzie, myślisz? Nie, a on siedzi, mówi teraz, że pracuje nad książką.
Pewnie. Ale człowieku, jak mówię, że pojedzie, to pojedzie.
W każdym razie Polo pracuje teraz nad książką, już na ostatnie sznyty.
Siemanko, weź zejdź na dół na moment, jak możesz.
<laughs> To już
Mam z tobą do pogadania. No zejdź na dół u siebie w hostelu, w hotelu. Ja mam z tobą do pogadania, dwa słowa.
jest niecny plan, widzę.
Halo?
Nie wiem, co nagrywać, żeby było inaczej niż u Adama. No. Ale jest nasz kumpel od zegarków. To jest dobry ziom, naprawdę dobry ziom, słowo honoru. Po $75 puszcza te Breitlingi i Rolexy. Polo, potrzebujesz zegarek czy nie?
Wyłączaj kamerę, mam sporo...
Nie, dziękuję.
Nie, mam z nim do pogadania.
Ale ma gość naprawdę <laughs> zajebiste podróbki.
Nie, nie noszę, dzięki.
Dobra, wyłączaj kamerę.
Podjechał tutaj Hyundai, taki van mały, ale chciałem wam pokazać, bo to już jest no <laughs> niesamowita nowy design jakby. Te lampy już tutaj są takie wąziutkie. To trochę mi przypomina, no nie wiem, łowcę robotów. Cześć. <laughs> Nie, ale fajny, bardzo fajny samochód. Super zrobiony, naprawdę. Hyundai Staria. Ślicznie wygląda. Piękny. Polo zatrzymał się w lokalu The Big Easy. Tam są na górze oczywiście pokoje, w których on się zatrzymuje, zostaje. A tu jest lokal na dole. Tak, tutaj właśnie patrzyłem na ścianę. Hall of Fame. Albo Wall of Fame. Ale jest David Bowie, są chłopaki z YouTube, Oasis, Joker. A tam jest chyba okładka Nirwany. Fajnie. O, są to. Są to, są to, są to. A tu dziewczyny grają w bilarda, więc nie chcę im przeszkadzać. Czekamy na Pola i lecimy dalej. No i nowy Hyundai w ruchu.
Ty mnie nie nagrywaj, jak tak szczerze.
Takie światła faktycznie są takie wąskie, przymrużone, jakby taki zaspany był. Cześć! Siema mała. Cześć, mała gwiazda.
I'm just about to leave.
Co?
Pojawiła się Jun.
Cała na różowo. Under Armour.
Dobra zupa dzisiaj jadłem.
Ding, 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 ding.
O!
Jak zdróweczko?
Przyszedł.
Myślałem, do której kamery mam mówić.
<laughs>
Do moi.
Za moje!
Mów do jego kamery.
<laughs> Za moje! Jak tam?
Mów do mojej kamery. Słuchaj, dzisiaj cię zapraszam za moje na chińszczyznę.
Dzięki.
Może być?
Miło z twojej strony, no pewnie, jak za twoje dojedziemy.
No to idziemy, dobra. Masz kamerę gotową?
No zawsze mam gotową.
Ale nie nagrywasz.
Gdzieś tam leży sobie.
Gdzieś tam sobie leży.
Nie można tyle pracować.
Zobaczcie, jaki pancyk gdzieś tam sobie leży.
Adam, nie można tyle pracować.
Ile można?
Nie, trzeba pracować mądrze, Adam. Mądrze.
Adam tam sobie bawi się z paniami. Także go w ogóle nie zatrzymuje. Najważniejsze, że jest dobra zabawa. I o to w tym wszystkim chodzi. Natomiast my tak naprawdę przemieszczamy się za chwileczkę z Piotrkiem, z Adamem. Lecimy na Bory Pękut, idziemy do Chińczyka coś zjeść po prostu. Także czekamy teraz na samochód, który powinien przyjechać niedługo i lecimy dalej.
Ma dzielnie do Chińczyka, zobaczę, tu jest jakieś wesołe miasteczko, ale korki tu są, powiem wam, w Phnom Penh
Plac zabaw.
No to dzisiaj no, nie są za duże.
kosmiczne.
Nie, nie są.
Nie są kosmiczne.
Przyjechaliśmy na chwileczkę do Pizza Pola. Było bardzo miło, ale teraz się przenosimy do Chińczyka. Także wszyscy już poszli przodem i ja również idę. Żegnamy już Pizza Pola i co ciekawe, nie do końca żegnamy Pola, bo <laughs>
Siemano, witam, zapraszam, moi drodzy, MTV Cribs, patrzcie, co tu mamy.
i idziemy. Jest Polo, jestem ja, jest ten malusieńki tuk-tuk, którym jedziemy teraz do domu. Tak naprawdę odwozimy się nawzajem do domu. Ciemno, więc się żegnam tak czy owak. Piotr jedzie już do siebie. <laughs> Wykręci, wykręci. Leci do siebie. Także żegnamy Piotra. Zobaczymy się być może jutro, może pojutrze. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Tutaj będę kończył. Zapraszam serdecznie na jutro, a dzisiaj dobrego dnia. Bawcie się dobrze. Do zobaczyska. Trzymajcie się. Cześć.